Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z McPixela. Moi drodzy, spędziłem ostatnie pół godziny na maksowaniu poszczególnych poziomów po to, żebyśmy mogli odblokować te poziomy bonusowe, więc zaraz zobaczymy, jak one wyglądają, ile ich tam w ogóle jest i jak to działa. Bo zobaczcie, tutaj mam 100%, 100%, 100% i kolejne okienko, więc moi drodzy, a czy to jest Titanic? Czy to był Titanic i czy będziemy mieli kilka poziomów, czy mamy tylko jeden? Nie, mamy kilka poziomów, czyli słuchajcie, będzie spokojnie taki odcineczek jak zwykle. Mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, a my tutaj ciśniemy dalej. Dobra, mamy wędkę. Czy musimy zwędkować coś tą wędką? Proszę bardzo, mamy starego dziada. Stary dziad nam nie pomógł, bo Titanic i tak się rozwalił, więc Gwiezdne Wojny, Gwiazda Śmierci, okej. Czy to jest Luke, czy to jest Han Solo? Halo. Powiedz coś. O nie! R2-D2 był tym złym przez cały czas. Teraz mamy Aliena, czyli to jest w ogóle jakiś etap z filmami. Okej, w takim razie... Halo? Kopsu, kopsu? A on chyba nas tutaj niezbyt... O! Kopsu, kopsu? A, myślałem, że nam nogę odgryzie, on nas tylko wrzucił do lawy. Disappointing, moi drodzy, disappointing. Czy to jest Harry Potter? Jeśli to jest Harry Potter, to dzisiaj na kanale Chocoinali miał premierę odcinek, drugi odcinek z serii z Harrym Potterem w Minecrafcie, więc jeśli nie widzieliście, to koniecznie zerknijcie. Oblejmy eliksirem. Okej, nieważne, nieważne, moi drodzy. <laughs> To jest Terminator, okej. Czy możemy odkręcić lawę, żeby ona wybuchła? Nie, niekoniecznie. A tutaj mamy jakiś typowy western, nie rozróżniam westernów, więc nie mam pojęcia, jaki to może western być. Jedyny western, jaki oglądałem, to Powrót do przyszłości 3. Hehehe. Okej. Halo, mordo, czy tak bardzo źle zostać potraktowanym? Oświadczasz się komuś, a on na ciebie pierdzi. Niesamowite, niesamowite. Jestem niesamowicie... Jestem... O! Ojoj. A jestem niesamowicie rozżalony. Byłbym przypomniany furią, gdyby nie to, że w sumie wszystko mi jedno. <laughs> Miecz świetlny. Mordo, czy to nie jest twój miecz? O, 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 o. Przepraszam, że co? Nie tak działa laser. Jak sobie włożysz w oko miecz świetlny, to... A... Nieważne, moi drodzy, nieważne, nieważne, nic nie jest ważne. Prawda, panie Dumbledore?
Panie Dumbledore. Halo. Nic nie jest ważne, moi drodzy. On tak będzie tutaj siedział? Aha, bo to jest beknięcie. Okej, czyli czekamy, aż skończy bekać. Dobra, w takim razie... Już? Skończyłeś? Już? Koniec? Bardzo dobrze. Terminator. Tu to nam nie pomoże. Okej. To może... Może z temu się oświadczmy. Mordo, może ty chcesz nas poślubić. Czy ludzie na Dzikim Zachodzie mieli jakieś problemy gastryczne? Czy jest znana z historii jakaś, nie wiem, wielki ból brzucha 1883 roku, czy coś w tym rodzaju? Jest takie coś? Bo ja nie wiem. Proszę bardzo, czy... Okej. Okay. Co? Okej. No cóż, gdyby... Czy to tu leżało? Oto coś? Cały czas? Nie zwróciłem na to uwagi nawet? Okej. Nic się nie wydarzyło. Tutaj na tym westernie. Może kliknijmy na tego gościa. A! Wystrzelił, czyli to nie był prawdziwy pistolet. Okej, ale to nic nam nie dało. Czy jak damy to tu? To nie, damy to Terminatorowi. Hej, mordo. To jakaś bateria była. I on się wziął i teleportnął. Czy jest tu ktoś, komu mogę coś jeszcze zrobić? Tego gościa kliknąć? Okej. Niewiele to dało. Musielibyśmy ich jakoś do siebie zbliżyć. Jeśli chodzi o Terminatora, to może po prostu na niego kliknąć? O! Chodziło, żeby go zdezintegrować, czy coś? Czy możemy do tego salonu wejść? Nie możemy. Czy możemy kliknąć na to? Nie możemy. Okej. Na czapkę. Może można mu czapkę zdjąć? Nie. Może można mu coś innego zrobić? Nie. A temu? Na broń? Nie. To jest to samo. Tutaj nie ma zbyt co zrobić, słuchajcie. Musi być jakaś opcja kliknięcia gdzieś jeszcze. Tylko gdzie? Na drzwiczki nie. Na słońce? Słońce! <gasps> Trzeba było słońce wyłączyć. Dobra. Czyli słuchajcie, udało nam się przejść pierwszy bonusowy etap z tą różnicą, że tutaj też można to jeszcze wymaksować, więc coś jeszcze prawdopodobnie będzie można wyciągnąć. Ale póki co chapter 2, ponieważ mamy tutaj kolejny, zobaczcie, 100, 100, 100, mamy nieprzejeźdźnięte, nieprzechodzeniowe. Mamy kolejny etap, moi drodzy, mamy kolejny etap. I w tym etapie, uwaga, jakaś gierka retro. Okej. O, czym jest to coś?
O! O! To jest ten pyciek. To jest ten pyciek z tej gierki. Nie wiem, jak się ona nazywa. To było Space Invaders? Czy coś takiego? Mamy grzybki. O, czy możemy go sobie zjeść? Czy będziemy mieli moce jak Mario? Nakarmy nimi Mario. To Mario się powinien się powiększyć. Tego trybu w Super Mario Bros. Nie widziałem jeszcze. Przyznam <laughs> wam się. What? What? Co? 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 Okej, bonusowa runda, bonusowa runda. Glitche. Blu, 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 blu. Cokolwiek się właśnie wydarzyło. <laughs> Nie rozumiem. O, nie rozumiem. Co to jest za... To jest odniesienie do jakiejś gry, prawda? Albo do jakiegoś filmu, bardziej do jakiegoś filmu. Czy to jest Robocop? Wygląda mi na Robocopa jakiegoś. Aczkolwiek nie wiem. Test 23. To jest portal, prawda? A... <gasps> The cake was not a lie all along. Ciasto tak naprawdę było cały czas w jej brzuchu. Kto grał w portala, ten wie, o co chodzi. Mamy tutaj Polandbola. Czy to jest Polandball? Nie, to jest jajko. O, pisanka, słuchajcie, wesołych świąt przy okazji. <laughs> Finish him! Walczymy z Sub-Zero. Czy możemy na przykład go kopnąć w jądro? Nie możemy go kopnąć w jądro, bo nas zamroził. No cóż. W takim razie jakbyśmy tą piłeczkę dali tobie. Mordo, piłka dla ciebie. Gdybym tylko wiedział, do czego to jest odniesienie, to może bym zrozumiał. Jeśli chodzi o portala, czy możemy zrobić coś bardzo prostego, czyli zrobić tu portal? A, stary, tak, nie tak działa portal. To może weźmy Pokebola i ciebie z Bebolem. Czy my wezwaliśmy Pokemona będąc w jego brzuchu? I, a, nieważne, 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 nieważne. Nieważne, moi drodzy. A czy możemy na przykład wziąć kawałek czegoś, haka? Co możemy tutaj kliknąć? O! N! Fish him! Bardzo dobrze, zwędkuj go. Czy to tyle? To już? Pokonaliśmy? To było w miarę proste. W takim razie, tu nas jeszcze nie było. Zamieniło nas w... A nie, to nie zamieniło nas, to my się... Czy to był z Final Fantasy? Chyba już wiem, o co chodzi. To było Final Fantasy, prawda? Nie zrozumiałem, że to jest Final Fantasy i... Nieważne. Nieważne. Aczkolwiek ta postać, która tu stała, miała dosyć Duże umiejętności w radzeniu sobie z McPixelem, jak pewnie zauważyliście. Tak czy inaczej, proszę bardzo, boom. O nie, robiliśmy to już, dobra, tego nie robimy. W takim razie weźmy to, aha, to też już widzieliśmy. Czy klikaliśmy w bombę tym? Nieważne, prawda? Udało nam się. Udało nam się, to jest jedyne, co się liczy. Proszę bardzo, aż. Czemu wzięliśmy go do Pokebola? Tego kurczaczka. To tyle? To o to chodziło? Okej. Spodziewałem się bardziej zaawansowanego fabularnie rozstrzygnięcia tego wszystkiego, ale mamy, zobaczcie, magiczny bilet. Ten magiczny bilet damy konduktorowi. Myślałem, że to jest jakiś bilet do tego, do fabryki czekolady Willy'ego Wonki czy coś. Animation, że animation, okej. O, Dom Simpsonów. Proszę bardzo. W takim razie, panie Homer. Okej. Nie wiem, do czego to miało służyć. Mamy Księgę Dżungli. Proszę bardzo. Pumba. Czemu zjadłeś bombę znowu? To już drugi raz w tym tygodniu. Panowie Smurfy? Panowie Smurfy wyglądają jakby to był jakiś... O matko. Czy on mnie właśnie zmienił w Gargamela? No nie, come on, come on, come on. Tak sobie tutaj nie pozwolę. Dexter. Dexter, powinieneś wziąć tą Didi przez cały ten... Ojoj, nie, nie chciałem cię kopnąć. Chciałem, żebyś się pozbył Didi. Nie o to chodziło. Dobra, Flintstonowie, tak? Dobrze rozumiem? Proszę bardzo, Flintstonowie. Velma, tak? Wilma? Halo? Betty? Tak? Kurczę, skąd ja pamiętam te imiona? Ja serio pamiętam imiona wszystkich Flintstonów. Nie mogę. Dobra, to może dajmy bombę Betty. Betty, proszę. Nic się nie wydarzyło. A to mi wygląda jakiegoś kung fu. To jest Dragon Ball! Okej. Proszę bardzo. Trzymaj, stary. Nie tak wyglądała forma Super Saiyan. Co to ma być? Co to za czarodziejki z księżyca? Ha? Na kanapie. Możemy sobie siąść? Okej, nie. To może... O! Możemy otworzyć okno. Cokolwiek to dało. Nic to nie dało. W takim razie Timon. Timon, wskakuj do brzucha Pumby. O! Od tyłu też może być. Co tam się szamocze? Co to? Czy on rozbraja bombę w tym momencie? Mam nadzieję, że rozbroił bombę! Brawo, Timon! <laughs> Zobaczmy, co jest w tym prezencie. Halo. Dajmy ten prezent tobie.
Okej, w prezencie była bomba. To było do przewidzenia. Czy możemy coś tutaj wklikać? Niezbyt. Dajmy eliksir, dajmy go Didi. Halo, Didi. Może nie o to chodziło. W takim razie dajmy prezent w postaci bomby nikomu. To może dajmy tą czarodziejkę, tą różdżkę czarodziejki... Czy jest gdzie ją dać w ogóle? Czy jest jakiekolwiek miejsce, gdzie możemy ją... Niekoniecznie. To może wyrzućmy bombę przez okno. Pyk. Czy to nam... To było takie proste? Nie. To nie było takie proste, nie przyszliśmy. Więc o co chodzi? Dobra, Dexter, proszę bardzo, pij. Na zdrowie, mordo. Sczadziło mu trochę twarz, wiecie, taką... Był taki odcinek, gdzie Dexter miał taką twarz takiego czada, ale miał nadal takie małe ciałko, więc była taka głowa z taką szczeną, która chodziła, nie wiem, czy kojarzycie. Dobra, w takim razie, czy możemy bombę przez okno wywalić? Serio? To jest rozwiązanie? To było rozwiązanie, to czemu nie zadziałało to w Simpsonach? W Simpsonach nie dało się tego zrobić. Dobra, to ja może cię po prostu kopnę. O, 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 nie! Też się zdarza, tylko jakby to nam nie pomogło w żaden sposób. To może... O, wiem. Weźmy bombę na wycieraczkę. Tego jeszcze nie robiliśmy, prawda? To niewiele pomogło. Czy klikaliśmy na Didi tak po prostu? Nie, a na bombę? U, A, też nie. Czy jest tu coś, co my możemy zrobić? Tak kompletnie, zupełnie, cokolwiek. Ja tutaj nic nie widzę. Nie wiem, w co mogę kliknąć. W nic tu nie mogę kliknąć. W księżyc! A to... No tak, różdżka czarodziejki! Księżyc, szybko, szybko, sekunda! Zdążyłem? Zdążyłem! Proszę bardzo! Jesteśmy Sailor Pixel. Olga! Jak się nazywała czarodziejka z brązowymi włosami, długimi warkoczami takimi? Czy była taka? A, okej. Nie było, moi drodzy, takie czarodziejki. Pytałem się u źródła, u samej twórczyni tego serialu. Niestety to był fake. Czy możemy otworzyć drzwi? Czy możemy dać bombę? Czy dawaliśmy w ogóle bombę Homerowi? Homer...
Tego się można było po Homerze spodziewać. Coś kompletnie z dupy. No cóż, został nam w takim razie tylko Dexter. Czy wylewaliśmy tą dziwną ciecz na bombę? A. Okej. Okej. Tak też można, moi drodzy. Tak też można. I mamy bonusową rundę w toalecie. I love poop, Jake. Tu? Nie o to chodziło, prawda? Nie o to chodziło. Ciekawi mnie, jak te etapy bonusowe możemy tutaj w jakikolwiek sposób ogarnąć. Bo z tego, co widziałem, to raczej było ich... Bardzo trudno jest do nich dojść przede wszystkim, więc... Cóż, został nam chapter numer 4. Ok, moi drodzy, Unplayed, proszę bardzo, wchodzimy za furteczkę i co my tam znajdziemy? Bomb, sweet bomb. Okej, w takim razie domek. Wow, czemu tu są... Czemu tu jest 6 McPixel? Oh boy. Oh boy. To jest granat. To jest bomba. Nieważne, prawda? W takim razie może tu. Dziwny ma ten dynamit, dziwne upodobania ubiorowe. Dudes die. Może to. Klik. Tutaj nic nie ma. Czy to są nasze jedyne próby, żeby tu cokolwiek osiągnąć? O co tu chodzi? Co my tu mamy zrobić? Dud minus dud, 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 dud. Może ta bomba? Nie. A może? O! Okej. Jedna z bomb została rozbrojona. To może teraz ta. Nie, tutaj mamy pszczoły. To może ta bomba. O, jojo, jojo, a może bomba? A nie. To może ten napis, może drzwi, może atomówka. Atomówka? O, <gasps> atomówka! Okej, atomówkę rozbroiliśmy, to może o ta. Tą też? Tą też! Super! Czy nie? Nie, jednak nie. To może dynamit. Dynamit? A w tym przypadku chyba niekoniecznie, ale spróbujemy od samego początku. Może na początku dynamit się uda. To tak nie działa, stary. To tylko w bajkach tak to wygląda. To może tutaj coś? Też nie. Ej, słuchajcie, każdy z etapów ma inny sposób na reagowanie na te rzeczy, które tu się dzieją, więc może to. Niekoniecznie. Zobaczmy tą podłużną bombę. Ta podłużna bomba może w którymś z tych etapów być do zrobienia. Na pewno nie w pierwszym. Chociaż nie, w pierwszym nie testowaliśmy tej bomby, prawda? Okej, mamy dziadka w środku. To może granat. Nie. To może teraz granat. I tak będziemy próbować. Dobra, to może teraz granat. O, nie. Dobra, czyli nie ma co granatu próbować. To teraz tą bombę. Będziemy po kolei klikać we wszystko, co się tylko da. To nie. To może tutaj? Też nie. To może tutaj? Może? Nie, też nie. To może tutaj. O, teraz lecimy do góry. I niewiele to chyba pomogło. Dobra, niektóre są po prostu, nie da się z nimi nic zrobić. To może teraz dynamit, po kolei. Dynamit. O! To było dokładnie to. To było dokładnie to. Przeżyliśmy. Skoro dynamit jest już z głowy, to może ta bomba. Jojowa. Czy jojowa bomba? O! O, dobra, też nie. A może teraz? Wiecie co, ja zaraz zgubię tutaj wątek, zgubię... O! Zaraz nie będę pamiętał, co testowaliśmy, a co nie. Tego chyba nie testowaliśmy, prawda? Mordo! To nie był... To nie tak się gasi bombę, okej. Dobra, tutaj to nie wyszło. Czego nie testowaliśmy? O, tej tutaj. Okej. Czy to nas uratowało? Uratowało nas, okej, czyli ostatnia. Drzwi, okno. Ta bomba? Okej, i tak wybuchło. Ta bomba? Po kolei. Testujemy po kolei wszystko. O! Czy to była ta bomba? Nie, to nie była ta bomba. Dynamit? Dynamit! Moi drodzy, ten poziom był powalony. Ten poziom był zdecydowanie powalony, ale przeszliśmy wszystkie bonusowe. Mamy jeszcze na pewno DLC, mamy jeszcze prawdopodobnie możliwość zmaksowania wszystkich, które są, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę poczytać, jakie tu są jeszcze etapy, co możemy wyciągnąć, a póki co to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, łapka w górę, mam nadzieję, że zostawiona. No i cóż, widzimy się w kolejnym. Cześć!